Julka, ogromne gratulacje. Nagroda za, e, dla influencera odpowiedzialnego społecznie. Em, Też ogromne gratulacje i em, za twoje przemówienie. Owacja na stojąco. Em, Powiedz mi, czy jest coś, co chciałabyś przekazać influencerom, e, jeśli chodzi właśnie o te, w kontekście tej nagrody? Bo wydaje mi się, że mm, ważne słowa padły tutaj ze sceny.
Myślę, że chyba najważniejsze jest to, żeby researchować i brać odpowiedzialność za nasze czyny i wiedzieć, co reklamujemy, jakie współprace podejmujemy i żeby być w zgodzie z własnym sercem, ale też żeby ta zgoda była podbudowana wiedzą. Dobrze jest sprawdzać, pod czym się podpisujemy. To jest dla mnie bardzo ważne i, i wiem, że czasami trudno jest wypowiadać się na trudne tematy, ale, ale myślę, że warto i, i że to jest bardzo ważne. Nawet jeżeli dostaniemy łatkę kontrowersyjnych, wydaje mi się, że mogę taką łatkę dostać po dzisiejszej mojej przemowie, ale myślę sobie, że bycie w zgodzie ze sobą jest ważniejsze od kasy.
O tych trudnych tematach mówisz, e, tak jak podkreśliłaś. Powiedz mi, ty pamiętasz e, taki pierwszy moment albo przełomowy moment, w którym poczułaś, że rzeczywiście chcesz o tych ważnych sprawach mówić głośno?
Myślę, że taką pierwszą sytuacją było zapytanie ze strony kampanii przeciw homofobii, czy chciałabym być ich ambasadorką i dla mnie to było takie oczywiste, że, że tak. A potem się okazało, że parę osób im odmówiło i to było dla mnie dosyć dużym zaskoczeniem. Ale z latami, im jestem starsza, im jestem bardziej otrzaskana w show biznesie, tym bardziej utwierdzam się w przekonaniu, że nie ma sensu się obawiać i trzeba zawsze być w zgodzie ze sobą i jeżeli czuję, że chcę o czymś mówić, to, to będę o tym mówić i że to jest właściwa droga.
Czy jest coś, co aktualnie ciebie mocno mm, frustruje?
Frustruje? No frustruje mnie cała masa rzeczy, ponieważ y, współpracuję z Greenpeace'em, więc oczywiście y, wiem sporo na temat y, obietnic polityków y, odnośnie naszej przyszłości, y, odnośnie ekologii, odnośnie ochrony lasów, odnośnie y, węgla y, i mówię o tym głośno, ale nie podoba mi się też to, co się dzieje pod przychodnią, albo tak, to wszystko, o czym mówiłam w swoim przemówieniu, ale to tak naprawdę jest, jest ułamek tych rzeczy, które, do których można by mieć pretensje, że tak jest u nas w Polsce, albo że tak jest na tym świecie, na którym żyjemy. I ja czasami czuję się przytłoczona tą ilością spraw, za którymi trzeba by się wstawić. Um, Na przykład irytują mnie zbiórki na rzecz chorych osób w internecie, ponieważ bardzo chciałabym im pomagać. Z drugiej strony czuję, że to powinno być finansowane przez N F Z. W związku z czym w momencie, kiedy, kiedy przegłosowywana jest obniżka y, tej kwoty, która będzie wpłacana na ZUS, to mnie to boli, bo sobie myślę o tych osobach, które, które cierpią ze względu na to, że ochrona zdrowia jest niedofinansowana. To mnie wszystko boli, ale, ale chyba ważne jest to, żeby każdy wybrał sobie jakiś taki kierunek, który go boli najbardziej i po prostu starał się go ulepszać. No tak się złożyło, że ja chyba nie potrafię się <laughs> skupić na jednej rzeczy i cały czas czuję, że jeszcze gdzieś jest mnie mało i chciałabym zrobić więcej i więcej, ale tak się nie da. Ale przynajmniej miałam dzisiaj taką okazję, żeby zaapelować do innych osób, które mają często dużo większe platformy niż ja, do tego, żeby apelować o, o sprawiedliwość i mam nadzieję, że to się jakoś przełoży.
I to było bardzo ważne. E, Julia, wspomniałaś o kilku rzeczach jednocześnie i kilku projektach. Ja nie mogę nie wspomnieć o muzyce, bo wczoraj wyszedł twój nowy singiel, e, Jedna noc. E, Powiedz mi, mm, czy to jest właśnie znak, że ty tak w stu procentach teraz stawiasz na muzykę, czy raczej nie deklarujesz się?
Nie, to znaczy uwielbiam muzykę, uwielbiam tworzyć muzykę i na pewno będzie mi ona bliska jeszcze przez wiele lat, ale dzisiaj byłam na planie filmowym, jutro jestem na planie tak samo. W międzyczasie odebrałam nagrodę i, i miałam premierę teledysku, w czerwcu będzie premiera kolejnej piosenki. Także robię to, na co pozwala mi czas. W tym momencie czuję, że chcę żyć aktywnie i dużo tworzyć, bo tworzenie sprawia mi ogromną radość.
To tak jeszcze w kontekście influencerów, bo jesteśmy na evencie SeeBloggers, a ja oglądałam teledysk i tam pojawiły się niektóre osoby również z internetu. E, I w ogóle ciekawy też koncept na, na ten teledysk. Skąd pomysł?
To znaczy, ta piosenka nosi nazwę Jedna noc i ym, jest o tym, jak przedmiotowo traktujemy ludzi. Jest trochę o ghostingu. I zastanawiałam się, kiedy już ta piosenka powstała, jaki mógłby być teledysk. I stwierdziłam, że zaangażuję moich przyjaciół z dancingu międzypokoleniowego, e, zaangażuję moich przyjaciół z, ze sfery internetowej, e, ale też moich przyjaciół, takich po prostu prywatnych przyjaciół, e, więc jest to bardzo przyjacielski plan e, i że każda z tych osób będzie reprezentować jakąś grupę społeczną, a główne role zagrają między innymi zabawki i te zabawki symbolizują osoby, które zostały przez nas potraktowane przedmiotowe, przedmiotowo, zostają wyrzucone i gdzieś tam walnięte w kąt.
Bo tak sobie myślę, że czasami traktujemy w taki sposób relacje i ludzi, a ja z kolei zamieniam się tam w misia, czyli ja niby chcę potraktować kogoś przedmiotowo, ale potem ten ktoś przedmiotowo traktuje mnie, a ja potem cierpię, a na koniec widzę Mariusza Kozaka i Sebastiana Szaratę, czyli wspaniałych chłopaków, którzy tworzą parę prywatnie, od wielu lat są szczęśliwi i na pewno nie traktują siebie ani innych osób przedmiotowo i pomyślałam sobie, że to będzie taka symbolika. Um, bardzo lubię ten teledysk i taka jest jego historia.
Czyli poprzez muzykę również ważne tematy poruszasz, wspaniale. Ym, Chciałam podpytać ciebie jeszcze, bo usłyszałam w jednym z wywiadów, że twoim marzeniem jest zagrać rolę Wandy Rutkiewicz. E, Wiem, że ostatnio wyszedł dokument o Wandzie Rutkiewicz. Ja miałam też okazję porozmawiać z Elizą Kubarską, reżyserką. E, No jest to kobieta, która jest przykładem odwagi w naszej historii. E, Odważnej kobiety, która żyła w męskim świecie i jestem bardzo ciekawa, dlaczego tobie jest bliska właśnie ta postać.
Bo czytałam jej biografię, obejrzałam też film już później. Marzenie było y, pierwsze, <laughs> film y, dokumentalny, obejrzenie jego przyszło później. I to jest osoba bardzo inspirująca, bo, y, bo ilość przeciwności losu, z którymi musiała się mierzyć, była zdecydowanie zbyt duża jak na jedną osobę. Y, I jest dla mnie fantastyczną inspiracją, bo no, po, potrzebuję tak sobie myśleć w trudnych chwilach, że a była taka babka, która na pewno dałaby radę i wtedy wierzę, że ja też mogłabym dać radę.
Myślę, że ty też inspiracją możesz być dla wielu. Um, Julia, jeśli chodzi o te łączenie tego wszystkiego, gdzie ten balans znajdujesz?
E, balans znajduję w śnie. <laughs> Marzę już o tym, żeby pójść spać. <laughs> I, e, ale stanie się to dzisiaj późno, ponieważ muszę jeszcze przejechać do Krakowa.
W takim razie tego odpoczynku też tobie życzę. Dziękuję ci pięknie i jeszcze raz gratuluję za nagrodę.
Dziękuję bardzo, dziękuję za fajny wywiad.